Xiang Liu też jest ładna. 3.
Tanglio.
Co?
300. Uuu, nawet jesteś w topce od razu.
O! Minimalwearze Orbit. Najlepsze gumy, tylko Winterfresh, wiesz, o co chodzi. Po 5, oczywiście, że po 5.
Po 5, nie po 4, panie.
Słuchawki prawie wyrwałem z komputera, totalny przypadek.
Ty to ty już w topce.
Ja was nie umiem was dogonić w niczym, naprawdę, nie umiem, staram się.
5, 5, 5, 5, 5. Jak już wiem, co dobrze.
Ta, a ja czuję, że mogłem teraz reversa zrobić. Raz na reversie wygrać, strzelam ze 20 koła, ze 20 koła.
No, zobaczmy.
Oj, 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 oj.
O! Ale popłynął! Damn! Jeszcze...
Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie z tej strony Karolek 95 jest dzisiaj ze mną Gilathissgratis, witam bardzo serdecznie.
Witam cię bardzo serdecznie.
Witam. Moi drodzy, na sam początek, bo zaczął się IEM Dallas, także korzystacie z kodu Karolek, który wpisujecie tutaj. Szybkie wpisanie, metody płatności po lewej stronie, dostajecie plus 10% do doładowania, 70 centów dla nowych graczy. Wszystko tutaj po lewej możecie sobie posprawdzać i tak dalej, a my lecimy z...
Nie, jeszcze dzienny Gilathis, jeszcze dzienny Gilathis.
Myślisz, że to jest dobry moment na codziennego Gilathissa?
No próbuj, próbuj, próbuj.
No to może Gamer Case.
Słyszałem, że poszło ci całkiem nie najgorzej w niektórych skrzyneczkach, więc wiesz.
W których? Chyba nie w tych.
No słyszałem, że na przykład miałeś takie szczęście w takiej skrzynce za Wartagi.
A, to za Wartagi, to się jednorazowa sytuacja, jednorazowa sytuacja.
No. Ale była, ja takiej nie miałem.
Ale powiem ci, że na przykład te darmowe to jest jakiś kompletny absurd. No nigdy nic mi nie oddało, to nawet Jawan trafił coś, wiesz, o co chodzi.
Nic.
Ja jestem totalnie,
<laughs> Jaki poziom? To nawet Jawan.
no. No bo jakby...
<laughs> Jak pocisnąć kolegę w trzech słowach.
Nie no, chodziło mi o to, że miał dużo szczęścia.
<laughs> Nawet Iwan trafił.
O, tak powiem, tak powiem. Dobra, dajmy plemniczkowi spokój, słuchajcie.
Ta twoja.
IEM Dallas. Mamy takie skrzynki, które nawiązują oczywiście do tego, że mamy obecnie trwający turniej, prawda? Jest tam G2 z Mongolsami w sumie gra dzisiaj o pierwszej, to jak wy to oglądacie, to prawdopodobnie już grali w nocy i możecie sobie sprawdzić wynik. A my sprawdźmy, co tu jest ciekawego. Co tu w ogóle można trafić, bo są jakieś doplery, goldtufy, tu jest lipa, tu jest lipa.
Kostki, kostki.
No ja wiem, czy z tych trzech kos. Może bajśnijmy tak po cztery.
Za 93 zł skrzynkę co ty jesteś? 14 koła, masz, jak chcesz to tydzień otwierać?
No zaraz pójdziemy spokojnie, jest Print Stream, Griffin. Czy to jest coś warte?
Jaki? O dobra, no jest.
Co to kuźwa jest? Xiang Liu też jest ładna. 3.
Tanglio.
Co?
300. Uuu, nawet jesteś w topce od razu.
O! Na Print Streamie?
No, w szoku, w szoku.
Chyba na Print Streamie trafiłem, nie? Czekaj, aż odświeżę.
No jak odświeżysz, to zobaczysz.
Dobra, no to może faktycznie pójdziemy w te lepsze, nie? A faktycznie top 4.
O, widzisz? No, no, no.
Top 4, lekka ręka. Dobra, dawaj. I...
Nie musisz scrollować, samo cię przeniesie. Ale już chcę scrollować.
Może...
Dust fire, dust fire!
Dust Fire, może Bankshota.
Dust fire, dawaj!
To tak po piątkę.
Dawaj, ciśnij.
600. Trochę mamy z pierwszej.
Po piątkę nawet podychę możesz śmiało, myślę.
Dawaj gamma Dopplera i wychodzimy szczęśliwie.
A wiesz, że tutaj niektórzy są? Wiesz, że niektórzy tu są w topce?
Hemoglobin. Kto? Kto? O ale z Be The Monster takim sła.
No, no.
O nie!
O, widziałeś to? O.
O nie! No to ja tu muszę do topki wlecieć.
Nieźle, co?
Coś za 1000 minimum, żeby być chociaż jako ten szósty zawodnik, wiesz o co chodzi.
Mówisz? Top 6. Okej, orbitka, no nie, tutaj nie.
Orbita, to jest coś warte? Z Orbita to jest raczej słabeoż, nie?
Tutaj standardowo leci takie 5-6 skinów. Tu leci 5-6 skinów, standardowo jak poleci coś innego, no to będziesz wiedział o tym, bo to będzie coś innego.
No. Ale czekaj, bo walimy po 5 sztuk. No chociaż jeden taki, żeby się zwracało. Emperor. Jak jest Factory New?
Może być, jeśli by był Factory nie w StatTrak oczywiście.
StatTrak. To jest, ale nie jest, wiadomo.
Ale nie jest.
<laughs> Ja nie mam takiego szczęścia, absolutnie.
Ja też nie mam, ja też nie mam. Ty się śmiejesz?
Ej, ja chcę tylko powiedzieć, że ja jestem fanem Intel Extreme Masters, ja to oglądam od tylu lat już, no dali. Czy to jest Case Hardened? Czy mi się kurwa widziało?
O, tam masz Starcade. Widzisz tego Digla? Widzisz tego Digla Starcade?
Co? Nie, nie widzę go.
No to tam był, przelatywał. To tego Starcade, no to patrz, to ty, o, tu nie ma nawet w StatTraku.
Starcade, no.
To ty trafiłeś takiego minimal wear w StatTraku na tych Wartagach, a Puzon ostatnio Factory New w StatTraku za dwa koła trafił w skrzynce.
O. No. No. No, w skrzynce. A ja w Wartagach.
Tylko wy to wyciągnęliście, nikt inny nigdy.
No dobra, no słuchaj, wy trafiacie za to inne rzeczy, macie dużo szczęścia w bitwach, wiesz o co chodzi. Czemu tu nic nie leci?
Ta.
Czemu tu nic nie leci?
No tutaj lecą takie rzeczy tu lecą właśnie.
Zaufałem! Chociaż 600? Za co mi tu oddało? A, Minimalwearze Orbit. Najlepsze gumy, tylko Winterfresh, wiesz o co chodzi. Dalej jeszcze <laughs> jeden Dustfire. One more Emperor. Patrz, Gamma Doppler Bowie. Ale by było.
Dawaj, dawaj, jedziesz po 10, jedziesz po 10, przecież tobie się zwraca prawie, jedziesz po 10, dawaj.
Case Hardened, ale by było. Ale... Myślisz? Dawaj dyszkę.
Jedziesz, otwierasz.
Ale jak nic nie wypadnie, jak będę poniżej, to od razu przechodzę na następną. To jest naprawdę absurd.
A, no to wiadomo, to przechodź wtedy.
To jest absurd. Containment Breach.
Containment, containment, spoko.
Może containment jakiś?
3 Emperory, może któryś z nich 4.
Jakiś? Może 1100.
1100, no nie aż tak. A containment za 300 tylko.
A wydałem 1200, jesteśmy na minus.
Prawie to samo, prawie to samo.
Jesteśmy na minus, idziemy dalej. Co tu jeszcze można? Tego bankshota. Ale to tak po 3-4 może, co?
Bankshot, no. U, tutaj już są kostki, stary.
Stary, pamiętam, że w ogóle moim marzeniem było zagrać na IEM-ie. Byłem na wielu. O, Wulkan, dobra!
O, nie!
Dobra, Fuel Injector, Wulkan!
Nie za 800 zł, proszę, nie za 800 zł, nie za 800 zł.
Tu i... <laughs> Co tu się stało?
Dobrze! A Fuel Injector, dlatego! A jeszcze ten za 900.
Fuel Injector. Stary, ja myślałem, że mi Wulkan oddał, a tu Fuel Injector w Minimal Wearze w StatTraku.
Dobra. Ja nawet go nie widziałem, że poleciał.
Pyk, pyk, kurde, pyk, pyk. Wulkana sprzedam, ale to...
No i dobra, zostają chyba. O, jeszcze wulkanik sprzedawany, no dobra.
Przecież my jesteśmy na zero, na zero jesteśmy w tym odcinku.
No to po 5, po 5, nie po 4, panie.
Po 5, oczywiście, że po 5. Słuchawki prawie wyrwałem z komputera, totalny przypadek.
Ty to ty już w topce jesteś po pierwszym otwarciu, ty.
Rainbow Spool, prawie Fuel Injector, Asimo.
Nie, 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 to nic, nic dobrego, nic dobrego. To będzie leciało cały czas, to będzie leciało cały czas.
Czekaj. Ej, czyli ja nie jestem jeszcze w topce. Za ile ja to miałem? To było za 2800, nie?
Jesteś, jesteś.
Ja powinien być gdzieś tutaj.
No, ale to musisz odświeżyć. Odświeżyłeś?
Chyba, kurde, Unii.
F5.
No właśnie, co to się tam...
Co ty zrobiłeś?
Co tu ci tu tam...
Kurwa, za nisko, idę do góry.
Gdzie ty jedziesz? Nie tak wysoko, nie tak daleko.
Do góry, ale mnie przekręciło, ty. Dawaj, bankshot.
No.
No jestem.
No jest Karolek, no!
No i a, ty tu autotronika siekłeś.
Z kodem Karolek.
O kurde.
O, możliwe, no.
O kurde, jeszcze Knighta?
A, to ta skrzynka, o, pamiętam już, no.
Jo, już myślałem.
5, 5, 5, 5, 5, 5, 5, 5.
Ja was nie umiem was dogonić w niczym. Naprawdę, nie umiem. Nie umiem, staram się.
Jak już mnie przegoniłeś, chwilę Injectora na pierwszej skrzynce? Co ty płaczesz?
Spleszczem. Co to jest?
Nie, nie będzie, nie, Splash Jam jest słaby.
Słaby, ale są trzy.
Splash Jam jest słaby.
Hypnotic za 800.
No, no, nie, nie, nie.
1400, minus 600 w jednym otwarciu.
To cały czas leci. Jak trafisz coś lepszego, to będzie banger, ale no.
Dobra. Dawaj, na jemie. To było Modern Hunter.
Pilot 500 minimum jakoś.
Pilot. Bulldozer. Bulldozer. O, coś tu. Ej, fajn.
Nie, buldożer, nie, buldożer, nie, buldożer, nie. Widzisz?
Thousand?
Buldożer nie.
A w Battlescarze.
A pilot 350, bo Battle Scare.
Aj, dobra, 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 lecimy, lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Ja chcę tutaj zrobić takie 4200.
Już...
Mecha Industries. Stój. Dobra.
Mecha Industries nie. Nie. Twilight, Twilight, Twilight Galaxy.
Twilight Galaxy. Ale ładny. Ale 8 stówek.
I 850 zł, panie, to go zostaw sobie może nawet.
Ej, zostawię to do kontraktu, bo powiem tak szczerze, że niby robimy opening, a ja tak przestałem zwracać uwagę na kontrakty, a to jest też bardzo ważne, żeby jakiś kontrakcik zrobić.
Ładny gloczek.
Mecha, Mecha, Rainbow Spoon, Lipa, Lipa.
Szczerze, tak szczerze, nic, nic. Jeśli trafisz coś powyżej 4 koła jeszcze w tym momencie, nie?
Ale thousand, no.
To jesteś najlepszy na tej skrzynce. Ja trafiłem tylko tego Bajoneta i tylko tego Karambita, nic więcej.
Powyżej 4 koła. To może wulkan?
Puzon też trafił jakieś tam pierdoły, ale Silk Tiger?
Hadrofonika tutaj i ja, i Silk Tiger.
Nie, Silk Tiger za 1000 jakoś?
Silk Tiger, 7 stówek, okej.
700, no prawie, prawie. Ale całkiem nieźle ci to oddaję, muszę przyznać.
Dobra, jeszcze jeden. Dawaj jeszcze jeden, szybki, robimy kontrakt. Jakąś bitewkę o skrzynki, wiesz o co chodzi. Mecha, mecha, modern, bulldozer.
Modern. A Pantera ci przyleciała.
Nic. Nic, dziękuję bardzo. Hydrofonika tak blisko, 8 stówek.
No to jeszcze 10, dawaj, jeszcze 10. No dawaj. Dla Krystianka.
Dobra. Dobra, 2800.
Dla wujka Krystianka.
Dla Krystianka.
Dobra, dawaj.
Za mamusię, za tatusia i posłuchałem cię.
Coś dobrego. Mecha...
<laughs> Hyperbestia 2000?
Hyper Beast? Może tylko to?
Ile ten Hyperbestia?
O, 120, ale słaba, o Jezus. O Jezu, panie, ale przecież aż tyle w plecy nie jesteś.
Za 2800. Dobra, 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 dobra. Robimy kontrakcik. Robimy kontrakcik od najtańszych. Tego nie mogę na średnim, nie? Za dużo hajsu. Dobra, daj mi tauzena. Tauzenek, będę zadowolony.
1100 na 1020, okej.
Oj, proszę bardzo. Teraz tak. Teraz tak.
O kurde, ile rzeczy.
I myślę, że jeszcze tu zrobimy 3700, 3900.
Kosa dorzucisz jeszcze, no?
Ta, 3900. Dawaj jakiś karambol mały.
I 3300 na...
Jakiś nie... O, karambol, ale nie ten, co trzeba.
Uuu, spaliło.
Nie ten, co trzeba.
Spaliło.
Ale mam jeszcze fuel injector.
2700. Jeszcze masz Fuel Injectora, jeszcze masz Blue Steel, Silk Tigera, Twilight Galaxy.
A może bym...
To panie, trochę tu masz.
To Blue Steel muszę zostawić. To jest oczywiście dla widza, który napisze komentarz chce wygrać, pamiętajcie.
No to idź, jakaś bitewka.
Także zrobimy jakąś bitwę. Ja myślę, że...
Właśnie, miałem ci powiedzieć, słyszałeś o sekretnych skrzynkach?
Tak.
Słyszałeś o sekretnych? Dobrze. To jak jesteś znajomy z tematem, to dobrze, to dobrze.
Tak, a ja czuję, że mogłem teraz reversa zrobić. Raz na reversie wygrać, strzelam ze 20 koła, ze 20 koła.
No, zobaczmy.
Oj, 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 oj!
O! Ale popłynął!
Damn! Jeszcze Emerald Jurmungandr, Jade, Hypnotic!
Ale to jest w Battlescarze za 8 koła?
Patrz. I tak, tak, bo to są sportowe, dlatego.
Ja pierdzielę, ja pierdzielę.
To są najdroższe. No, no.
Widzowie, to my mamy co pyknąć w następnym odcinku.
Jezu.
Takie sobie 8 koła.
Jak ty już masz, już jesteś na zero, nawet na plus z tymi itemami, które masz w plecaczku.
Takie sobie 8 koła, popatrz. Takie sobie.
No, no, no.
Czekaj, to jeszcze zrobimy na koniec.
To są te same, ten sam typ rękawic, które są wajsy.
Zróbmy jeszcze taki kontrakt. Wajsy, aha, no tak, no tak, no tak, no tak.
Bo to są sportówki.
Ale wajsy są ładniejsze, wajsy są ładniejsze. Trochę różu, wiesz, o co chodzi. Jeszcze jeden karambit.
No tak, tak. O, za 3 karambicik kolejny, no.
No i dobra, mamy dwa karambity, jedne Jade'y, Fuel Injector. To jest mocny, to był naprawdę mocny odcinek, bardzo wam dziękuję serdecznie za oglądanie. No i co, jak jechać na IEM, to tylko z nami i z kodem Karolek. Dziękuję bardzo za oglądanie. Wpadajcie do Krystiana, do zoba, nara.
Pa, pa.